Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Nie daj się oszukać narcyzowi. Nie pozwól mu się oszukać. Nie daj mu się ogłupić. Kiedy narcyz cię odrzuca lub to ty masz jego dość i odchodzisz, narcyz znajduje nowe źródło zasilania. Narcyz znajduje kogoś innego, kogoś nowego, kogoś, kto będzie się nim zajmować, kogoś, kto będzie zaspokajać jego oczekiwania, potrzeby. I wtedy często narcyz będzie pokazywać tą iluzję, ten podstęp tobie. To ma na celu oszukanie cię po raz kolejny. We większości przypadków narcyz chce, żebyś zobaczył go z nowym źródłem zasilania. Choć niektórzy narcyzi również je ukrywają. Nie zawsze narcyz chce się afiszować z nowym źródłem zasilania. Często w większości przypadków tak jest, ale nie zawsze. Jeśli narcyz tak robi, jeśli pokazuje się z nowym źródłem zasilania, jeśli tego nie ukrywa, to znaczy, że już udało mu się zmanipulować nowe źródło zasilania. To znaczy, że już narcyz dostał się do umysłu nowego źródła zasilania i przejął nad nim kontrolę. Zmienił, przejął jego percepcję, zwykle używając wielu kłamstw. Wiele z nich dotyczy głównie ciebie. Narcyz chciał zniszczyć twoje dobre imię. Chciał zniszczyć twoją reputację, twój wizerunek.
Nowe źródło zasilania nie wie tak naprawdę, co się dzieje. Wszystko, co wie, wszystkie informacje pochodzą od narcyza. Nowe źródło zasilania jest karmione kłamstwami narcyza, które łyka jak pelikan. Nowa zabawka, nowe źródło zasilania coraz bardziej zagłębia się w alternatywnej rzeczywistości. Żyje już w Matrixie. Żyje w świecie kłamstw, urojeń. Żyje w fantazji narcyza. Narcyz specjalnie dla nowego źródła zasilania stworzył zupełnie nową, alternatywną rzeczywistość. Narcyz postępuje tak, żeby się na tobie odegrać, żeby się na tobie zemścić. Narcyz postępuje tak, żeby cię upokorzyć, żeby cię poniżyć, podczas gdy ty starasz się rozgryźć, co się stało. Nigdy nie otrzymałeś odpowiedzi na swoje pytania. Nigdy nie miałeś poczucia, że twoja trauma, twoje emocje, twoje doświadczenia zostały w jakiś sposób wyjaśnione czy rozwiązane. Narcyz nigdy ci nie wyjaśnił, dlaczego cię zostawił. Mógł natomiast wymyślić różne kłamstwa na ten temat. Ciężko jest zaakceptować, że narcyz może po prostu odejść z nowym źródłem zasilania. Sama myśl, że narcyz może spędzać czas z kimś innym, jest zbyt bolesna do zaakceptowania. Narcyz doskonale wie, jak to na ciebie wpływa, jak to na ciebie działa. Narcyz doskonale wie, jaki ból ci zadaje i cieszy się z tego, śmieje się z tego. To jest jego powód do dumy, powód do satysfakcji. To jego trofeum, rezultat ciężkiej i długiej pracy. Twój ból, twoje cierpienie. Narcyz jest jak narkoman, który nasycił się twoim cierpieniem.
Wraz z upływającym czasem narcyz już się tak nie czuje. Już nie dostarcza mu to takiej samej satysfakcji. Następnym razem potrzebuje większej działki twojego bólu, twojego cierpienia. Narcyz już wie, że potrzebuje większych wrażeń, że potrzebuje większego chaosu, zamieszania. Potrzebuje eskalacji. Musi zrobić więcej, tylko po to, by znowu to poczuć. Narcyz był już wyżej niż Whitney, znów zmierzając ku szczytowi. Narcyz sprawia, że jesteś świadomy, że jest już z kimś innym, ale z czasem to już mu nie wystarcza. Nie wystarcza mu już, by poczuć się dobrze. Teraz narcyz musi ci już pokazać, co robi. Musi pokazać ci, że dobrze spędzają razem czas. Że dobrze spędza czas z nowym źródłem zasilania, z nową zabawką. Narcyz musi teraz pokazać ci, jak dobrze się bawią, jak wiele wspaniałych rzeczy robią razem. Narcyz będzie w pełni świadomie i celowo robić pewne rzeczy z nowym źródłem zasilania, rzeczy, których nigdy nie robił z tobą. Narcyz pozwoli ci to zobaczyć. Pozwoli ci na to patrzeć. Sprawi, że to do ciebie dotrze, tak czy inaczej. Narcyz chce, żebyś to widział. Chce, żebyś to widział, ponieważ w znaczący sposób wpływa to na twoje emocje. Po prostu to cię rani. Jest to szokujące, co z kolei sprawia, że narcyz znowu dostaje swoje paliwo. Znowu może się pożywić. Znowu może poczuć, że jest wyżej niż sam sufit. Czasami narcyz celowo skupi się na kimś, kto jest mniej atrakcyjny, kto jest poziom niżej, kto nie odnosi takich sukcesów jak ty.
Robi to tylko po to, by cię zszokować. Czujesz się zaskoczony, wściekły, ponieważ nigdy byś nie pomyślał, że narcyz może być z kimś takim. Narcyz dokładnie wie, co robi. Wie, jak się czujesz. Wie, do czego cię doprowadził. Narcyz robi to celowo. To wiele dni, tygodni, nieraz miesięcy pracy. To nie jest żaden błąd. To nie jest przypadek. To wybór. To świadomy wybór. To działanie z premedytacją. To wszystko zostało zaplanowane. Starannie zaplanowane i dokładnie wykonane. Narcyz chce, żebyś był zdezorientowany. Chce, żebyś się zastanawiał, co tu się właściwie od... co tu się właściwie dzieje. Nowe źródło zasilania, nowa zabawka jest karmiona wieloma kłamstwami na twój temat. Kłamstwami, które mają na celu przedstawienie cię w jak najgorszym świetle. Narcyz mówi nowej zabawce, że byłeś oprawcą, znęcałeś się nad nim, byłeś egoistą, dbałeś tylko o siebie, nigdy mu nie pomagałeś, nigdy go nie wspierałeś, oszukiwałeś go czy zdradzałeś, a może nawet byłeś narcyzem, albo po prostu byłeś szalony. Takie rzeczy słyszy nowe źródło zasilania o tobie. Wszystko to jest powiedziane w sekrecie. Wszystko to jest robione w sekrecie, po to, by mieć nad tobą przewagę. Narcyz zawsze jest wiele kroków przed tobą. Narcyz uniemożliwia ci odnalezienie prawdy. Uniemożliwia ci dowiedzenie się, co tu właściwie się dzieje. To wszystko odbywa się za twoimi plecami.
Czasem nawet niczego nie podejrzewasz, a gdy zaczynasz, to już i tak jest zwykle za późno. Narcyz wykorzystuje nowe źródło zasilania po to, żebyś stał się wrogo nastawiony. Zastanawiasz się, jak narcyz może ci coś takiego robić, jak mógł ci to zrobić, jak śmie robić coś takiego. Nie wiesz natomiast tego, że narcyz już od dłuższego czasu był związany z nowym źródłem zasilania na długo przed tym, jak cię zostawił. Oni już od dawna kręcili razem, tylko po prostu o tym nie wiedziałeś. Było to przed tobą ukrywane, było to sekretem. Narcyz nie opuścił cię po to, by potem kogoś znaleźć. Narcyz nie znajduje nowego źródła zasilania po tym, jak cię zostawi. Narcyz zabezpiecza, pozyskuje nowe źródło zasilania na długo przed tym, zanim cię zostawi. Narcyz wkłada w to wiele wysiłku, wiele energii, wiele zaangażowania. To manipulacja, to tak zwany grooming. Narcyz podstępnie pozyskuje nowe źródło zasilania, zanim cię zostawi. Gdy już po wszystkim, starasz się wyjść z tego koszmaru, z tego uzależnienia. W dalszym ciągu starasz się dowiedzieć czy zrozumieć, czy faktycznie narcyz ułożył sobie życie z nową zabawką. Chcesz wiedzieć, czy są razem szczęśliwi. Czasem nawet narcyz w krótkim czasie weźmie ślub. Jedną z najgorszych rzeczy, jaką możesz zrobić w tej sytuacji, to oglądać ich media społecznościowe, to oglądać ich zdjęcia. Możesz być ciekaw, co robią, co się u nich dzieje, ale to nic innego jak pułapka. To nic innego jak przynęta. Narcyz chce cię zwabić w pułapkę za pomocą przynęty.
Narcyz chce, żebyś to wszystko widział. Chce, żebyś to wszystko oglądał. Narcyz chce, żebyś stał się masochistą. Żebyś sam zadawał sobie ból i cierpienie, oglądając ich zdjęcia razem. Narcyz chce cię zwabić w pułapkę, by móc cię zaatakować. Narcyz doskonale wie, co robi. Narcyz dokładnie wie, jak to na ciebie wpływa. Narcyz oczekuje, że będziesz to oglądać. Chce, żebyś to oglądał. Niektóre rzeczy celowo wstawia z myślą o tobie. Narcyz robi tak, ponieważ zostawił cię bez odpowiedzi, bez jakiegokolwiek zamknięcia, co uniemożliwia ci pójście naprzód. Narcyz wie, że będziesz się zastanawiać nad tym, co robi, co u niego, czy to wyszło, czy ma już kogoś innego. Nie możesz pozwolić, żeby twoja ciekawość przejęła nad tobą kontrolę. Nie możesz pozwolić, by ciekawość zabiła cię tak jak kota. Oglądanie mediów społecznościowych narcyza w niczym ci nie pomoże. Jedynie ci zaszkodzi. Zobaczysz tylko kogoś, kogo nie obchodzisz, kto chce dla ciebie jak najgorzej, kto chciał cię zniszczyć. Narcyz robi dokładnie to samo, co robił z tobą, tylko teraz cykl powtarza się z kim innym. Cykl rozpoczął się na nowo, z nowym źródłem zasilania. Przypomnij sobie, jak poznałeś narcyza za pierwszym razem, jak było na początku, jak narcyz odgrywał ofiarę, jak jego były partner czy byli partnerzy byli tymi złymi, byli szaleni. Może narcyz mówił, że nie ma szczęścia do związków, że nie ma szczęścia do kobiet czy mężczyzn. Narcyz mówił ci, jak ktoś zrobił mu coś złego. Na początku było zabawnie, wszystko było dobrze, wszystko było idealnie. Tak wydawało się wtedy, ale teraz patrzysz na to zupełnie inaczej. Czasem dzieli cię od tego momentu kilka miesięcy, czasem kilka lat czy kilka dekad. Na początku świetnie się razem z narcyzem bawiłeś.
Spędzaliście miło czas, było zabawnie. Robiliście rzeczy, z których oboje czerpaliście radość. Wydaje się, że wtedy życie było w porządku, że wtedy życie było dobre. Pamiętaj jednak, co stało się potem. Pamiętaj, jaki był następny etap. Pamiętaj, że kolejnym etapem była dewaluacja. Kolejnym etapem była degradacja. Pamiętaj, jak narcyz stracił zainteresowanie tobą, jak obniżył twoją wartość, jak przestał cię zauważać, przestał cię doceniać, przestał się do ciebie odzywać. Przestałeś mieć dla niego jakiekolwiek znaczenie, aż w końcu narcyz cię odrzucił. A teraz widzisz go już z kimś innym, z nową zabawką, z nowym źródłem zasilania. Za każdym razem jest tak samo. Cykl zatacza koło, cykl się powtarza, a zmieniają się tylko twarze. Teraz to samo dzieje się tylko z inną osobą. Oczywiście będą pewne różnice. Narcyz musi się przystosować. Musi się zaadoptować do sytuacji, do nowego źródła zasilania. Musi stworzyć zupełnie inną tożsamość, inny charakter. Narcyz staje się kimś innym. Narcyz staje się tym, co chce zobaczyć nowe źródło zasilania. Narcyz staje się tym, kogo chce zobaczyć nowe źródło zasilania. Narcyz będzie robić z nową zabawką przeróżne rzeczy, których razem nie robiliście. Są pewne rzeczy, które narcyz musi zrobić, by nowe źródło zasilania połknęło przynętę. Narcyz wykorzystuje to do gry na dwa fronty. Wykorzystuje to również po to, by cię zranić. Narcyz wie, że będziesz poszukiwać odpowiedzi. Narcyz wie, że będziesz go szukać.
Narcyz celowo będzie zostawiać ci ślady. Ślady, które są po to, byś na nie natrafił. Po to, by cię zraniły. Nie pozwól się oszukać narcyzowi. Nie pozwól mu się ponownie zranić. Nie pozwól mu się ogłupić. Nie daj się złapać w pułapkę. To tylko kolejny podstęp, kolejna manipulacja, kolejna sztuczka. Narcyz nigdy nie będzie szczęśliwy. Nigdy nie będzie spełniony. Narcyz nigdy nie będzie usatysfakcjonowany, niezależnie od tego, z kim by nie był. Dlatego właśnie wszystkie związki narcyza kończą się tak samo. Każdy partner prędzej czy później spotyka się z etapem dewaluacji i odrzucenia. Narcyz może myśleć, może uważać, że udało mu się ciebie nabrać, że udało mu się ciebie ogłupić, ale tak naprawdę narcyz nabrał sam siebie, ogłupił sam siebie. Największą odpowiedzialnością oszusta jest pewność, że oszustwo jest zbyt sprytne, aby mogło zostać wykryte. Louis Joseph Freeh. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.